Jak wystawić ofertę na podstawie wiadomości e-mail w gestorze nexo, nexo Pro? W celu wystawienia dokumentu na podstawie e-maila ustaw się na wybranej wiadomości i wybierz z górnego menu Wystaw dokument. Zweryfikuj, jaki dokument zostanie utworzony. W naszym przykładzie będzie to oferta. Wybierz Wykonaj. Automatycznie w polu Klient widoczny jest nadawca wiadomości, o ile adres e-mail jest przypisany w kartotece firmy. Podaj asortyment. Możesz skorzystać z listy lub wybrać go za pomocą instynktu. Zapisz ofertę. Utworzona oferta widoczna jest w module oferty. Dodatkowo została ona również powiązana z otrzymaną wiadomością e-mail. Pamiętaj o przesłaniu oferty do klienta.